Cześć moi drodzy, dzisiaj mam dla Was kolejną odsłonę czegoś, co wiąże się poniekąd z bookathonem, z maratonem czytelniczym, ale jest też rzeczą, która może funkcjonować kompletnie samodzielnie i w której możecie wziąć udział, nawet nie biorąc udziału generalnie w bookathonie. Jest to fajna opcja dla osób, które akurat są w czasie sesji obecnie, które um, bardzo dużo pracują teraz i generalnie z różnych innych powodów nie mają możliwości wzięcia udziału w wyzwaniach czytelniczych i czytania wszystkich książek. Możecie zamiast tego wziąć udział w fotograficznym wyzwaniu książkowym, dodawać zdjęcia na zadane tematy, e, zdjęcia, które będą się tematycznie wiązać z książkami właśnie. Wyzwanie to fotograficzne możecie wypełnić na swoim blogu, możecie dodawać te zdjęcia na Instagramie i używać hashtagu bookathon kropka p l, oznaczać mnie, Anitę, Olgę. I dodatkowo, żeby było jeszcze ciekawiej i żeby podkręcić troszeczkę atmosferę, przygotowałyśmy dla wszystkich z Was, którzy będą chcieli mm, robić te wyzwania i coś, mieć szansę na wygranie czegoś, przygotowaliśmy właśnie nagrody. Każda z nas ufundowała w sumie nagrody dla dwóch osób. Przez sześć dni będziecie mieli okazję wygrać, więc mam nadzieję, że troszeczkę tutaj będziecie się mogli wykazać kreatywnością i pobawić się zdjęciami i popróbować swoich sił w świecie takim fotograficzno-książkowym, czyli łączymy dwie rzeczy, które ja bardzo lubię, zdjęcia i książki. Jakie przygotowałyśmy dla Was wyzwania, czyli co tak naprawdę musicie przygotować, już Wam, już Wam mówię. W poniedziałek mamy wyzwanie, zadanie do wykonania, zadanie fotograficzno-książkowe do wykonania, relaks z książką, czyli pokażcie, w jaki sposób Wy się relaksujecie z książką. Może to być miejsce, w którym czytacie, e, może to być jakieś zestawienie, e, książka, dobra herbata, jakiś kocyk, no wiecie, takie klimaty. Wtorek zabieramy książkę do łóżka, czyli pokazujecie e, taką scenerię, gdzie jest właśnie książka, jest łóżko, jest po prostu relaks, odpoczynek i wy spędzacie sobie czas właśnie z dobrą lekturą. Środa, stwórz kompozycję z książką, którą aktualnie czytasz. Tutaj możecie puścić wodze wyobraźni, możecie zrobić kompozycję, która nawiązuje do tematu treści. Możecie stworzyć kompozycję, w której znajdują się akcesoria do czytania. E, zakładki, jakieś karteczki, notesy, wszystko to, co jest Wam przy czytaniu e, potrzebne. E, Czwartek, książki w Twoim ulubionym kolorze, czyli bierzecie książki chociażby na przykład w kolorze czarnym, tak jak to będzie w moim przypadku, i robicie, i robicie im jakąś fajną fotę i wstawiacie do siebie na bloga, na Insta, na Facebooka, gdziekolwiek. Piątek, pokaż, co podgryzasz albo popijasz podczas czytania. Są osoby, które w trakcie czytania nie lubią nic jeść ani pić. Są takie, które nie mogą się obejść w trakcie czytania bez jedzenia albo bez picia czegoś, więc ciekawa jestem, jakim wy jesteście typem ludzi i czy wy coś jecie albo pijecie w trakcie czytania. Jeśli coś jecie albo pijecie, pokażcie nam, co to jest na fajnym zdjęciu. Sobota, jak to sobota, wypadałoby się troszeczkę poruszać i może troszeczkę wyjść z domu, ale, ale nie możemy zostawiać przecież swoich książek, więc zabieramy książkę w plener i robimy jej e, zdjęcie, tak żeby miała też jakąś pamiątkę z tego, słuchajcie, wypadu. E, wyzwania, jak widzicie, są troszeczkę z przymrużeniem oka. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić przy ich realizacji.
My każdego dnia będziemy na Instagramie wstawiać swoje interpretacje każdego z tych wyzwań. Jeżeli chcecie, aby Wasze zdjęcia wzięły udział właśnie w konkursie codziennym, w którym nagrodzimy jedną osobę zestawem dwóch książek ufundowanym przez nas, to dodajcie to zdjęcie na Instagramie, oznaczcie je hashtagiem bookathon kropka p l i oznaczcie każdą z nas za pomocą małpki i nazwy naszego konta na Instagramie. Wszystkie szczegóły znajdziecie oczywiście jeszcze poniżej. Mam nadzieję, że się fajnie pobawimy z, ze zdjęciami i z książkami. Życzę Wam powodzenia i zachęcam oczywiście do zabawy. Do zobaczenia wkrótce, trzymajcie się ciepło, cześć!